No to jedziemy na ten zlot aut.
Ta, to będą jakieś klasyki. Ciekawe jakie. No my sobie wzięliśmy takiego klasyczka.
Ja pojadę skrótem.
No dobra, tylko żeby ci się zawieszenie nie zepsuło.
Wow. Ale kruchło.
No to nie jest zbytnio zawieszenie terenowe. Myślę, że będzie warto ukraść jakiś samochód stąd.
No nie. Patrz to.
Wow.
Ale auta.
Ej! Czekaj, co to za ten, za Aston Martin?
Ej no. Co jest?
Daj mi go, kurde, pokazać. Czekaj. Ja coś skądś kojarzę ten samochód. To nie jest z tego filmu?
Chyba kojarzę.
Co to było tam? Agent 7000? 700? Coś JJ Joker chyba? Tak, to ten film właśnie był.
Tak.
No! Agent 700. Kurde.
No nieźle.
Chętnie bym wziął taką furkę i sprzedał. O, dzień dobry, co ma pan do powiedzenia na temat swojego samochodu?
Dzień dobry, tutaj przyjechałem takim se skromnym Fiatem 500. No, został mi tylko jeden w garażu, bo tam trochę długi mam, no i no, muszę spłacić, więc nie mam jakiś bardzo.
Fajny. Fajny. A to jest wersja Abarth?
Jeszcze raz?
To jest wersja Abarth? Bo jest logo Abartha.
No tak, to jest taka trochę bogatsza.
A, to taka sportowa. Wow, hot hatch. To fajne. No. Mazda to jest dopiero. Zobacz. Poszerzona. Ej, śpisz?
No. Nie, no ja patrzę za okno.
Poszerzona, otworzony silnik. Kurde. Ale ten Aston.
Wow.
Ja pierdolę.
Jaka piękna.
No.
Panie, pół miliona do niej dołożyłem. Za 200 tysięcy kupiłem i pół miliona dołożyłem.
Aha. To mocno. To...
No. Ale patrz tego. Patrz tego Astona Martina.
Ten Aston Martin to jest dopiero coś. Kurna mać.
No.
Chętnie bym go ukradł.
Patrz, tu ma nawet takie jakby rakiety.
To jest z tego filmu.
Dzień dobry panom. Widzę, że panom się podoba mój Aston Martin.
A to jest z filmu.
No.
To replika.
To z filmu.
O kurde.
Chce pan dowód, że z filmu? Pan tu wejdzie i tam jest taki specjalny przycisk ze znakiem rakiety.
A no, widzę.
O kurde.
Ło, kurde! Ej, ale to budynek się zapadnie od tego. To niebezpieczne.
Co jest?
O, to ja mogę całe full auto tego.
Ale pan lepiej tego tak tyle nie używa, bo to jest limitowana tego rzecz.
Dobrze, dobrze.
Za dużo rakiet tam nie ma.
Wow, i teraz się to schowało.
No jeszcze takie Ferrari.
No widzi pan.
No, Ferrari fajne. Kurde.
No.
Chodź, chodź tutaj.
O, co?
Mam ogólnie pomysł, jakby to zrobić. Można by było powiedzieć, żeby na przykład typ za nami pojechał, byśmy w jakieś miejsce go zabrali.
No jaki?
No i co? Byśmy go zastrzelili, byśmy zabrali ten samochód, a później go sprzedali. Co ty na to?
Genialna. Dobra.
Ej, ty.
Co jest?
Nie rób pochopnych ruchów. Siadam teraz i jedziesz za tym Urusem do naszej bazy.
Dobrze, dobrze.
Ej, zobacz, co jest!
Ej, co jest?
Zabrali klienta!
O kurde.
Dobra, gonimy ich!
No nie.
Oho, jakiś inny gang. Czekaj, dobra.
Dawaj, szybko. Strzelamy.
No.
Ty, bo chyba ktoś nas strzela.
O nie.
Dobra.
O nie, strzelają nas. Jedź szybciej.
Kurde, ale ma już rozwalony zderzak tylny.
Trafili zbiornik. Paliwo się kończy. Jak się nie zatrzymam, to auto wybuchnie.
Dobra, próbuję do nich strzelać.
Dobra, już zepsuło się.
Stop. Jest.
Dobra, zabijmy tego śmiecia.
Nie, nic mi proszę nie róbcie.
Dobra, nie wiem, to niestety oni ci tak zrobili. Ale przynajmniej uratowaliśmy twoje życie.
Proszę pana.
Ej, bo tam są.
Niech pełni strzelają! Strzelają!
Faktycznie.
Dobra, jeden leży, jeden leży.
Czekaj, dobra, zaraz, zaraz, zaraz.
Dobra, drugi też.
Dobra. Dobra. To może uciekajmy szybko z tego miejsca, co? Ej, zobacz, policja!
Ej, o kurde, szybko.
Panowie, bo auto się pali, jedźmy stąd!
Wybuchło auto! Ja pierdzielę, chłop do nas wsiadł.
No nie.
Dobra. Masz broń przy sobie?
Tak!
Mam.
Strzelaj!
Dobra.
Cholera jasna, no. To nie nasza wina.
No dziękuję panom, uratowali mnie panowie.
Dobrze.
Nie ma za co.
Mogliby mnie panowie wyrzucić tutaj obok tych domków, co tu są? Po lewej.
Dobra. Dobra, dobra. Tutaj.
Dalej, dalej trochę.
Gdzie?
Tam mam kolegę, który mnie ten. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę.
Oho, słyszę ich.
O tutaj, tutaj, proszę pana, pan się zatrzyma.
Co?
Tak, tutaj.
Co?
Dziękuję panom za pomoc.
Dobra.
To nasz dom przecież.
Nie, to dom kolegi, pozwala mi zostać u niego.
No właśnie naszego kolegi też.
Dobra, dziwny zbieg okoliczności. Miłego dnia życzę.
Do widzenia.
Nawzajem.
Dobra, uciekamy. Uff, może nas zgubili.
Wow. To była niezła akcja. Niestety ten Aston Martin, kurde, no nie.
A, byśmy sprzedali za potężną kasę, bo po pierwsze auto klasyk, a po drugie, no sam wiesz, z filmu auto.
No.
I to jeszcze z tymi rakietami. Przecież to by się za taką kwotę sprzedało.
To jak ta Supra ze Szybkich i Wściekłych.
No.
W Skyline.
Ja pierniczę. No dobra. Ale chyba już nas zgubili. Dobra, wiesz co, tutaj może. No. Oho!
O. O nie.
O nie! Zobaczyli nas. Strzelaj, strzelaj!
Strzelam, strzelam.
Dobra. Dobra, zabiliśmy go.
Jest, nie żyje.
Żeby zaraz więcej ich tu nie przyjechało, bo oni przecież ciągle mają lokalizację. Dobra. Jedź! Nie! Kolejni!
Wow.
Cholera jasna, no. Nic nie poradzimy sobie. Tylu ich tutaj jest.
Kurwa, musimy uciec do Crater City.
Może. Już nie wiem, czy to coś da. Chociaż może, wiesz co, zatrzymajmy się przy tym garażu, co tutaj kiedyś auto...
Przy garażu?
Ta, o tym o. Tutaj jest, o, z tyłu tego garażu. Może nikt nas nie zauważy wtedy. Dobra. Tutaj najgorsze jest to, że tu są kamery ogólnie.
No, to jest problem. Dobra, jesteśmy.
Dobra, o, tutaj o. Dobra. Skryliśmy się. Bardzo dobrze. Dobra.
Wow, co to było?
Aj, czas na odpoczynek chyba. Nie wyszliśmy z niczym do serii. Oho!
Ej.
Czekaj, dobra. Żeby nas tylko nie... Tam jest Mustang.
Nie zwróć uwagi.
Cholera jasna. Nie no, nie zauważna. Chociaż właśnie, bo tutaj przez tą szybę można zauważyć ten samochód, wiesz? Dobra, czekaj, wychylę trochę. I nic tu nie ma. To tutaj może? Oho! Widzę chłopa.
No nie. Oby on ciebie nie zauważył.
Tam jeszcze! Zobacz, Chevrolet Camaro.
Dobra. Nieźle.
Dobra. Cholera jasna i teraz. Kolejne koguty. Oni wiedzą, że my się tu znajdujemy, na pewno.
Po jakimś czasie pomyślą, że już opuściliśmy Crater.
Miejmy nadzieję. Bo jest już bardzo pusto i nie słyszę żadnych kogutów.
Może pomyśleli, że pojechaliśmy do Rising. Oby tak.
Pojedźmy do tej willi.
Robili? Okej.
Oho! Zobacz, Ford Bronco. Poczekaj, może pojedziesz sobie.
O, faktycznie.
Dobra, pojechał, o nie. Tam ogólnie, z tego co wiem, jest, oho, jest sporo opuszczonych samochodów.
Ale jakichś takich drogich, czy takich bardziej...
Tak, takich nawet ciekawszych, jak w, oho, jak w Dubaju trochę. Dobra, może...
O nie.
O nie, rozpoznali nas, ewidentnie. Strzelaj!
Dobra. O kurde.
O cholera. Aj, samochód się zatrzymał. Dobra, musimy ich zastrzelić.
Jest.
Zabierzemy ich suwa i my uciekniemy. Nie my uciekniemy po prostu, bo Pontiac już nie ruszy. To, co mu zrobiliśmy teraz, no to wiesz.
No.
Może jeszcze pomyślał, że to policja jedzie.
Włącz syreny. Albo dobra, no, miej włączona, miej włączona.
Dobra.
Tam jedzie ktoś za nami, jakiś Ford Bronco.
Ej, czekaj, bo tu... O nie, bo tu są te dwa radia, tu jest laptop. Czekaj. Trzeba ten laptop wyłączyć. <clears throat>
Dobra, pojechał sobie.
Cholera jasna. Dobra, ja wyłączę już te koguty. I schowamy się tutaj. Z tego co wiem, tam jest dużo, bardzo dużo opuszczonych samochodów. One nie ruszą nawet, bo są całe zardzewiałe. Ale są. Więc poszukajmy, może tutaj będą jakieś samochody zrdzewiałe.
Teraz zobaczę tutaj. Ty, patrz to!
Nie ma.
Ja widzę.
Oho!
Korwetta jakaś tu jest.
O, Chevrolet Corvette? HRG! HRG Roadster jest też.
O!
No. Dobra. Tylko czekaj, bo to auto... Dobra, czekaj, wybiję szybę. Dobra, wybiję szybę. Są tutaj jakieś kluczyki.
Dobra, ja biorę tego.
Nie ma kluczyków niestety. Wytrychu.
Kierownica działa. Patrz, kierownica działa.
A masz przy sobie wytrych?
Dobra, mam.
To daj mi wytrych.
Dobra, masz.
Dzięki, czekaj. Tak przekręcę może coś tam. Dobra, czekaj, kluczyki, dobra. Pierwsze jest. Dobra, przekręciłem. Przekręciłem kluczyk. Okej.
O.
To czekaj, to jeszcze włamię ci się do tego. Dobra, jest. No to już przekręcony masz kluczyk.
O, faktycznie.
O Jezu, ale to w ogóle tak niezbyt chętnie jedzie, wiesz?
No właśnie, mój też.
No.
Mój to cały czas jakby hamuje.
No, tyle lat tutaj były. Zobaczę, czy hamulec ręczny w ogóle działa.
Nie, bo wtedy nawet auto mi nie jedzie. Aha, czyli nie podriftuję sobie. No dobra.
No nie.
Dobra, czyli te auta są ogólnie zepsute. No za bardzo nimi nie pojedziemy już. Także, no cóż, musimy być zdani jak na razie na tego suwa, albo możemy zaraz pojechać sobie po Vipera i po Wetę. Dobra, to ja już wsiadam do fury, no i co, jedziemy chyba po ten samochód oddać do garażu i po tego Vipera i Wetę. Ej, zobacz, tu jest ten sam typ i w ogóle ten Bugatti jest, o.
Ej, co jest? O kurda.
Witam, co się znowu stało?
To mój kolega przy Bugatti ma sprawę.
Tak?
Witam panom. Doszły mnie słuchy, że uratowaliście mojego przyjaciela z tą maską i w kapeluszu.
Tak.
Tak.
No cóż, chciał się wam odwdzięczyć i dać wam tego oto Shelby Cobra 427 w prezencie.
To...
To ja prowadzę. <laughs>
Ale
Aha, no
Ty
proszę,
dobra.
bierz suwa.
ale proszę pana, ale on kluczyki musi najpierw dać.
A. No to nie wiem, proszę o kluczyki.
Daj panu kluczyki. Dobrze, proszę pana, ma tu pan kluczyki. O.
O, dobra, dziękuję.
Do widzenia, miłego dnia.
Do widzenia.
Do widzenia. Miłego wieczoru.
Coś jest niepokojącego. Halo, halo, słyszysz mnie?
Halo, halo, słyszę, słyszę.
Dobra. Coś jest niepokojącego, bo te typy brzmiały dosłownie identycznie.
Może...
I brzmiali dosłownie jak typ, który organizował wyścigi w tym mieście, uratował moje życie i zapoznaliśmy się razem przecież jak on był wtedy.
Nie wiem.
I jeszcze mieszkał w tym domu. To jest on.
Myślisz?
No kurna mać. Nie wiem, no. Na pewno, przecież on miał wcześniej tego Chargera offroadowego, tam miał tyle koni w nim. To ten Lawoj Turynar to też pewnie dla niego żaden nie jest problem.
No, nie zdziwiłbym się. Ale... Mi się coś zdaje, że to nie jest on. Ale nie wiem.
Nie wiem. No dobra, no to co? <laughs> Mieliśmy tego typa też zabić dosłownie i owalić go na kasę. <laughs> Mieliśmy na sobie plany, żeby tego człowieka zabić. Czaisz, on nam daje samochód.
Co jest?
Nie no.
Ej, to w sumie dobrze, że tego nie zrobiliśmy. Chociaż nie, no dobra, ten Aston Martin więcej warty.
Aston Martin raczej więcej by był warty od tego samochodu. No dobra, to co? Chyba oddajemy te auto do garażu. W sumie SUV też nam by się przydał do tam jakichś różnych sytuacji.
No.
A to nie wiem, czy do czego nam jest potrzebne, no bo Veta czy Viper są po prostu szybsze. Dobra, przygazuję trochę, wrzucam kolejny bieg. Dobra. O Jezu, o, ale...
Sprawia wrażenie, jakby się nie chciało w ogóle prowadzić.
Hmm.
Typowy amerykański wóz. No dobra, to co, bierzemy no, Vipera. No to co, dobrze jest już z naszymi standardowymi wozami. Szkoda, że Pontiaca już z nami nie ma.
Szkoda, miałem do niego wielki sentyment.
No, pamiętam, jak ty przyjechałeś do nas z nim właśnie.
Tak, ja to robiłem jako taksówkarz.
Na takim Pontiacu przecież ile to kurna musi palić.
Oj, dużo, dużo. Ale chłop driftem leci.
Bez sensu. O, o!
Jakimś... Oho, walnął cię.
Uderzył moje auto, dobra.
Dobra, go ścigamy.
Źle on skończysz. Źle skończy.
Jakimś gruzowozem.
No przecież zaraz to auto się rozpadnie. O, zobacz! <laughs> Zobacz!
Wysiadaj.
Ej, panowie, bo mi auto chyba się rozwaliło, pomożecie mi, bo mi chyba
Ej, to jest test kasyna?
Pomożemy, pomożemy.
katalizator wczoraj ukradli.
To jest test kasyna.
Katalizator mi wczoraj ukradli.
To jest test kasyna?
Nie?
Dobra, może jakiś brat bliźniak.
To ty jesteś z kasyna.
Ja jestem bratem przyrodnim. Pana, to jest mój brat w kasynie. Ej, ale...
Dobra, słuchaj, pomożemy ci, okej? Pomożemy, okej?
Dobra, to czekaj, to dobra, to już sobie sam pomogę, wezmę twój katalizator.
Połóż się, połóż się.
Czy ty wiesz, że rozwaliłeś mój samochód?
Serio?
Tak.
I mój też.
Gdzie? Gdzie?
Rozbiłeś mi z przodu, zobacz sam.
Ale panie, to jest drobna ryska, to nic nie szkodzi.
Ta naprawa więcej warta niż to coś.
Coś ty powiedział! Co ty robisz?
Dobrze. O nie, co?
Uciekaj!
Vipera mi ukradł gnojek!
Nie, szybko, ścigam go.
Dobra, lecimy, no. Znowu mi ktoś Vipera ukrał. Wczoraj ty na drag race'ach, teraz ten typ.
Nitro.
Gdzie on cholera znikł?
Nie wiem. O, tu jest.
O, jest! Rozbił mi auto!
Rozbił ci auto.
O, te Bugatti w ogóle go rozjechało.
Przyjadę go.
Wiecie, jeszcze go podwójnie. Nie no! No dobra, czyli jednak Shelby Cobra się do czegoś przyda.
No, jak się przyda.
<laughs> Dobra, to jedziemy do garażu.
Przyjadę jeszcze go.